Myślisz, że potrzebujesz licówek, bo chcesz mieć ładniejsze zęby? Kiedy słyszysz o koronach, dostajesz gęsiej skórki, a może ktoś Ci powiedział, że wystarczy je pokryć ceramiką i będzie git. Stop! Jeśli masz starte, nadwrażliwe, ukruszone zęby, możesz właśnie planować leczenie, które po prostu się nie uda. Ten odcinek jest po to, żebyś wiedział, kiedy licówka to za mało i dlaczego czasem jedynym rozsądnym rozwiązaniem jest korona. Jeśli chcesz, żebyśmy przeanalizowali Twój przypadek indywidualnie, kliknij link w opisie i prześlij swoje zdjęcia, a wrócę do Ciebie z personalizowanym planem leczenia i wyceną. Licówka to cienka nakładka na przednią powierzchnię zęba. Ma poprawić wygląd, ale tylko wtedy, kiedy ząb jest zdrowy, silny i stabilny. Korona natomiast to pełna rekonstrukcja zęba. Obejmuje wszystkie jego powierzchnie, to taka pełna nakładka jak hełm ochronny, wzmacnia, uszczelnia i przywraca funkcjonalność. Czyli jeśli masz zdrowy ząb, możesz myśleć o licówce, ale jeżeli masz ząb po przejściach, prawdopodobnie potrzebujesz korony. Kiedy licówka niestety nie wystarczy, kiedy masz ukruszony albo złamany ząb, jeżeli brakuje jego dużego fragmentu, licówka nie będzie miała się na czym trzymać. Potrzebujesz wtedy koronę, która odtworzy cały kształt i zapewni szczelność. Jeżeli masz ząb po leczeniu kanałowym, martwy, który zachowuje się trochę jak sucha gałąź, jest kruchy i osłabiony, bez korony często złamie się podczas jedzenia nawet pozornie miękkich pokarmów. Korona chroni przed pęknięciem. No i na zębach po leczeniu kanałowym wcześniej czy później korona jest obligatoryjna. Bruksizm, czyli zgrzytanie zębami, i tutaj jeśli masz starte zęby, nadwrażliwość na zimno, bóle głowy rano, no to najprawdopodobniej niestety masz bruksizm. Licówka zetrze się w kilka miesięcy, korona z cyrkonu przetrwa lata i ochroni zębinę. Zęby krótkie i takie starte do dziąsła, kiedy pacjent mówi, że nie lubi się uśmiechać na zdjęciach, bo nie ma zębów. Czasem zęby są tylko starte i licówka w takim przypadku kompletnie nie da rady. Potrzebna jest odbudowa zęba w ramach korony pełnokształtnej, często z podniesieniem zwarcia. No i następny przypadek, kiedy masz krzywe zęby i nie chcesz nosić aparatu przez kilka lat. W niektórych przypadkach możemy zrobić tak zwaną ortodoncję protetyczną, czyli za pomocą koron ustawić zęby na nowo, ale tylko wtedy, kiedy i tak wymagają leczenia. Nie polecamy szlifowania zdrowych zębów tylko i wyłącznie pod kosmetykę. I kiedy nie robimy koron, jeżeli Twój ząb jest właśnie zdrowy, stabilny, tylko na przykład lekko przebarwiony, korona to zdecydowanie za dużo. Wtedy warto rozważyć bonding, wybielanie albo delikatne licówki. No i pamiętaj, dobra klinika nie powinna pakować Cię w leczenie, którego nie potrzebujesz. Jak wygląda proces Umiejscawiania koron, jeżeli ich potrzebujesz, to robimy najpierw skan i tomografię, jeżeli jest potrzebna. Nie zgadujemy, tylko projektujemy Twój nowy uśmiech. Realizujemy korony tymczasowe, testujemy estetykę i funkcjonalność i dopiero potem drukujemy finalne korony w technologii CAD-CAM. Wszystko to trwa tylko kilka dni i daje efekt na lata. Korony to nie moda, tylko konkretne leczenie w konkretnych przypadkach. Jeżeli masz starty zgryz, złamany ząb, bruksizm albo ząb po kanałowym, nie kombinuj z licówką, porozmawiaj z lekarzem, a jeśli chcesz zobaczyć, jak wygląda leczenie krok po kroku, od przyjazdu do efektu końcowego, to zasubskrybuj kanał, a będziesz na bieżąco z informacjami na temat tureckiej stomatologii i zobaczysz wszystko od kuchni. Do zobaczenia w Turcji.